No, moi widzowie, ze mną jest komunikacyjny Janek. A dzisiaj nagrywamy odjazd Alicji.
A raczej składankę kolejową.
No właśnie.
Dokładnie.
Znajdujemy się na stacji Warszawa Falenica.
O, impuls jedzie.
Może to ten, co przyjechałem?
Nie, to jest zwykły. A ty impulsem 2 czy zwykły?
Impulsem 2.
A, no to zwykły to jest. No.
Wjeżdża impuls 1, jak ja go tak uroczy nazwę.
Jeszcze impuls 1, tak jak to Marcin nazywa. Jedzie on skróconą relacją. A, czyli już dlatego wiem, dlaczego one tak często jeżdżą. Mają skróconą relację. Niektóre do wschodniej. Wiadomo, teraz przez zachodnią. No, impuls 35 WE005.
Kurwa, śnieg pada. Ja pierdolę, jak...
Ej, nie przeklinaj! <laughs> Bo cię jutro.
<laughs>
Czekaj, kurwa, stoję na żółtej linii, bo jeszcze przez megafon. Proszę trzymać się od krawędzi peronu.
Proszę, się kurwa nie balona.
Nie. Dobra. I impuls odjeżdża. Konduktor tak się patrzył, jak nie wiem.
A gdzie był?
Duchy zobaczył, a siedział przy pierwszym stronie. Trasa skrócona.
No i pojechał.
Może ktoś z was widział na pewno na Falenicy, że kiedy tam już jest pośpiech i oni go zapowiadają i na przykład jedzie już SKM-ka, to ona zjeżdża na ten tor i przepuszcza pośpiecha, który jedzie tędy.
No.
Bo on przejeżdża przez Otwock i tak dalej. No. A tak ogólnie prezentuje się. Tutaj jest ta pizzeria. Pendolino się nazywa. No. I tutaj parking, no naprawdę, ja szczerze, że nawet fajnie wygląda. Jeszcze jak tutaj w okręt wakacyjny przejeżdżały pociągi retro z parowozami, to w ogóle było fajnie. Nieraz Czesio tędy przejeżdżał. O, zobaczcie, tam już zachowanie jest takie nieodpowiedzialne. Ludzie przechodzą sobie z rowerami przez tory, a potem się wypadki dzieją. No niestety, niestety, nie wychodzimy.
Zmiana telefonu.
Good morning.
Tak. Dobra, tak więc odezwę się do was już, jak będzie kolejny pociąg.
A ja się do was odwezę, jak przyjdzie kolejny pociąg i kolejny gość.
Zostańcie z nami. No, zostańcie z nami.
No, wjeżdża, moi drodzy, kolejny pociąg. Alicja. Znowu.
Pięknie brzmi. Tutaj jakieś zejście. Nie wiadomo w ogóle po co. Jakiś magazyn dojście do budynku. Warszawa. Grodzisk Mazowiecki. Dobra, to ci polecam pauzę zrobić i nagrywać już jak wiesz. Jak będzie odjeżdżał. I Alicja odjeżdża do Grodziska Mazowieckiego.
O! Miły maszynista.
I właśnie ciekawy.
No, słuchajcie widzowie, właśnie jeżdża jeden Impuls 1 na stacji Warszawa Falenica.
Jedzie. Komunikacyjny Marcin.
No.
No. Impuls 1. 35 003. Ja tam 2. Więc się fajnie złożyło, powiem szczerze. Bo jeżeli on za wcześnie nie odjedzie, to też wątpię, żebyśmy się wyrobili, żeby zrobić fota obu pojazdom potem. Ale już. Dobra.
Ja mogę teraz tak zrobić.
Właśnie teraz to też sobie zrobię. Screena.
Ja teraz zrobiłem.
Chyba że już jak one będą koło siebie.
O kurwa.
<laughs> Pozdrowienia. I Impuls 2! Woohoo! Do Warszawy Wschodniej! Złoży się? Nie złożyło się.
To ten sam, bo ja jechałem jedenastką.
No i słuchajcie. Miły maszynista śmiało.
No. I to ja rozumiem, jedzie do Warszawy Wschodniej. Ja pierniczę. No powiem szczerze, jestem zaskoczony. Co, podjeżdżamy kawałek? Dla przyjemności, to dawaj. Dla filmu. Pomidor.
Pomidor.
Odczekaj, to się informacja. W związku z pracami PLK zmieniony zostanie rozkład S3 Warszawa Powązki lub Warszawa Gdańsk. Nieplanowane wejście do Impulsa. Zobaczcie, tu takie mamy plakaty, nie wiem, jak to nazwać.
Następny przystanek Warszawa Miedzeszew.
O, tutaj już nie mamy Night Stoppers. Coś tu nie pasuje. Tam 142 sobie jedzie. A jesteśmy tu po to, żeby trochę się ogrzać. Bo powiem szczerze, no strasznie piździ na tej falenicy. <clears throat> No, proszę powiedzieć, jak panu się podoba Impuls 2.
Jest git.
No. Ty, Samsung Galaxy J3.
3.
Raz, dwa, trzy. No. Bardzo fajnie wyglądają te stojaki, ale o. Tutaj
Co to jest?
ulotki.
Jakie?
Dawno w SKM-ce w ogóle ulotek nie widziałem.
Daj SMS na pamiątkę.
To jeszcze.
Albo nie.
Ostatni przystanek Warszawa Wschodnia.
Przystanek Warszawa Miedzeszew.
Radość.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
A ja powiedziałem radość. <laughs> No. Dobra. O matko, z tej stacji nagrałem pierwszy przejazd kiblem starym. <laughs> Już pamiątka tylko została. Niestety, bo mój kanał odzyskałem mimo to, że do niego dostęp mam. Z niego nie korzystam, bo już jak ten przyszedł, to kompletnie mi się nie opłaca nagrywać z tamtego. Tylko teraz pytanie, gdzie jest konduktor? A, wyszedł. No. Jeszcze pokażę wam chyba tego impulsa. Proszę bardzo. Przegrałem z kierownika.
009, a my jesteśmy na kolejnym wybudowie, tak jak to się mówi, w Międzyszynie. No, tu jeszcze taki stary, zobacz, jakie stare te. Ten stary znak.
No.
To jest. No. Ile pędziła. Chuj wie co. Pomidor.